Tekst manny na trzydziestego kwietnia. Lecz wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do swej cudownej światłości. Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dziewiąty. Komentarz parauzyjny. Głównym celem powołania nas do światłości jest to, byśmy pozwolili jej świecić. Jeśli nie pozwalamy jej świecić, nie jesteśmy jej godni, wówczas ten skarb zostanie nam zabrany, a my zostaniemy pozostawieni w ciemności. Jeśli naprawdę otrzymaliśmy to światło i poświęciliśmy się zupełnie Bogu, zapytajmy samych siebie, co czynię, by opowiadać cnoty tego, który mnie powołał z ciemności. Czy wychodzę z tą wieścią do mych bliźnich, bliskich i dalekich? Czy prawdziwie mogę stwierdzić, że reprint numer trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dla Jezusa, dla Jezusa, co mnie kupił śmiercią swą, wszystkie myśli, słowa, czyny, moje dni i me godziny? Komentarz epifaniczny. Lud Boży jest wybierany z rodzaju ludzkiego, by mieć dział w Jego królestwie, by być ludem odłączonym od innych i oddanym Panu, wyłączną własnością Pana. Jest on powoływany do takiego przeznaczenia, takiego wielkiego przywileju, aby przynosić Bogu chwałę przez opowiadanie słowami i czynami Jego mądrości, sprawiedliwości, miłości i mocy. Skoro jest to naszym powołaniem, pokazujmy Jego przymioty innym przez nasze nauki i przykład. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa rozdział dziewiętnasty werset piąty i szósty. Dlatego teraz, jeśli posłuchacie mego głosu i będziecie przestrzegać mojego przymierza, będziecie moją szczególną własnością ponad wszystkie narody, bo do mnie należy cała ziemia. A wy będziecie mi królestwem kapłanów i narodem świętym. To są słowa, które będziesz mówić do synów Izraela. Piąta Mojżeszowa rozdział siódmy werset szósty. Ty bowiem jesteś świętym ludem dla Pana, swego Boga, Pan, twój Bóg, wybrał cię, abyś był dla Niego szczególnym ludem spośród wszystkich narodów, które są na ziemi.
Rozdział dziesiąty werset piętnasty. Jednak Pan upodobał sobie twoich ojców i umiłował ich, i wybrał ich potomstwo po nich, czyli was, ze wszystkich narodów, jak to jest dzisiaj. Daniela rozdział siódmy wersety osiemnasty, dwudziesty drugi i dwudziesty siódmy. Ale święci Najwyższego wezmą królestwo i posiądą je na wieki, aż na wieki wieków. Aż przyszedł odwieczny i oddano sąd świętym Najwyższego, i nadszedł czas, aby święci otrzymali królestwo. A królestwo, władza i wielkość królestwa pod całym niebem zostaną oddane ludowi świętych Najwyższego, którego królestwo będzie królestwem wiecznym, a wszystkie zwierzchności będą mu służyć i jego słuchać. Izajasza rozdział sześćdziesiąty pierwszy werset szósty. Ale wy będziecie nazwani kapłanami Pana, będą was nazywać sługami naszego Boga. Będziecie korzystać z bogactwa narodów i będziecie się chlubić ich chwałą. Rozdział sześćdziesiąty szósty werset dwudziesty pierwszy. I z nich także wezmę sobie kapłanów i lewitów, mówi Pan. Zachariasza rozdział szósty wersety dwunasty i trzynasty. I powiedz do niego, tak mówi Pan zastępów, oto mąż, którego imię brzmi Latorośl, on wyrośnie ze swego miejsca i zbuduje świątynię Pana. On zbuduje świątynię Pana, będzie obdarzony chwałą, zasiądzie na swoim tronie i będzie panować na nim, i będzie on kapłanem na swoim tronie, i rada pokoju będzie między nimi oboma. Pierwszy Piotra rozdział pierwszy werset drugi, wybranych według uprzedniej wiedzy Boga Ojca, przez uświęcenie Ducha dla posłuszeństwa i pokropienia krwią Jezusa Chrystusa. Łaska i pokój niech się wam pomnożą. Rozdział drugi werset piąty, i wy sami, jak żywe kamienie, jesteście budowani w duchowy dom, stanowicie święte kapłaństwo, aby składać duchowe ofiary, przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Efezów rozdział pierwszy wersety czwarty i piąty, jak nas wybrał w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem w miłości. Przeznaczył nas dla siebie, ku usynowieniu przez Jezusa Chrystusa, według upodobania swojej woli. Ewangelia Mateusza rozdział piąty werset szesnasty. Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie.
Ewangelia Jana rozdział piętnasty werset ósmy. W tym będzie uwielbiony mój Ojciec, że wydacie obfity owoc, i będziecie moimi uczniami. Tytusa rozdział drugi werset czternasty, który wydał samego siebie za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty werset dwudziesty ósmy. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli Kościół Boga, który On nabył własną krwią. Rzymian rozdział ósmy wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego, a nie tylko ono, ale i my, którzy mamy pierwsze plony ducha, i my sami w sobie wzdychamy, oczekując usynowienia, odkupienia naszego ciała. Nadzieją bowiem jesteśmy zbawieni. A nadzieja, którą się widzi, nie jest nadzieją, bo jakże ktoś może spodziewać się tego, co widzi? Ale jeśli spodziewamy się tego, czego nie widzimy, to oczekujemy tego z cierpliwością. Objawienie rozdział pierwszy werset szósty. I uczynił nas królami i kapłanami dla Boga, swego Ojca, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Rozdział piąty werset dziesiąty. I uczyniłeś nas dla naszego Boga królami i kapłanami, i będziemy królować na ziemi. Rozdział dwudziesty werset szósty. Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nimi druga śmierć nie ma władzy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat. Ewangelia Jana rozdział siedemnasty werset dziewiąty. Ja proszę za nimi. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, bo są Twoi. Pieśni dwieście dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, trzysta dwadzieścia dwa, sto pięćdziesiąt trzy, dwieście szesnaście, trzysta dziesięć, sześć. Wiersze Brzasku, dwadzieścia osiem, Panie, oto siebie przynoszę. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Tekst manny na trzydziestego kwietnia, lecz wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do swej cudownej światłości. Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dziewiąty. Pytania, jak ten tekst wpłynął na mnie w tym tygodniu? W jakich okolicznościach? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.